Moim gościem w Obliczach Medycyny jest dziś profesor doktor habilitowana nauk medycznych Jadwiga Nessler, kierownik Kliniki Choroby Wieńcowej i Niewydolności Serca Instytutu Kardiologii Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Medicum w Krakowskim Szpitalu Specjalistycznym imienia Jana Pawła II, która w imieniu Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego koordynuje program pilotażowej kompleksowej opieki nad pacjentem w niewydolności serca. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani profesor, w grudniu 2018 roku minister Szumowski ogłosił start pilotażu KONS. Zostały wybrane ośrodki, 6 tych ośrodków, które miały koordynować ten pilotaż. Plany były wówczas takie, że w grudniu ubiegłego roku i w styczniu tego roku pierwsi pacjenci zostaną objęci opieką. Co spowodowało, że do tego nie doszło?
Pani redaktor, program pilotażowy i jego przygotowanie zajmuje określony czas. Wiadomo było, że ogłoszenie nie jest jednoznaczne z tym, że wszystkie sprawy związane z organizacją tego pilotażu są już przygotowane odpowiednio. W związku z tym my musimy mieć kilka miesięcy na to, żeby zostały prace przygotowane na tyle, żeby pacjenci mogli już w tym pilotażu uczestniczyć. Największym problemem w tym czasie było to, że jeszcze nie było podpisane rozporządzenie ministra zdrowia, które zostało podpisane dopiero w lutym. I w tym rozporządzeniu okazało się, że są pewne mankamenty, które utrudniają realizację tego pilotażu, zarówno nam, jak i Narodowemu Funduszowi Zdrowia, który jest odpowiedzialny za to, aby pilotaż został właściwie sfinansowany. To był jeden z problemów. Drugim ważnym problemem był brak odpowiedniego przygotowania informatycznego. Krótko mówiąc, żebyśmy mogli zebrać odpowiednie dane dotyczące tego pilotażu, konieczny jest system informatyczny, który będzie wdrażany we wszystkich ośrodkach pilotażowych i na to również potrzebny jest czas. W tej chwili jesteśmy na takim etapie, że to rozporządzenie, które ukazało się w lutym, jest nowelizowane, czyli są wprowadzane takie zmiany, dzięki którym będą mogły zostać osiągnięte zaprogramowane cele pilotażu. No i pracujemy oczywiście nad tym systemem informatycznym, który nie tylko ma zbierać dane dotyczące wykonanych świadczeń przez Narodowy Fundusz Zdrowia, ale także dane kliniczne. I dlatego to jest takie trudne, ponieważ my będziemy musieli po 2 latach podsumować, jak pilotaż przełożył się na konkretne, tak, i czy rzeczywiście ta inwestycja mająca na celu zmianę całkowitą tego systemu opieki nad pacjentem z niewydolnością serca przełoży się nie tylko na to, że będzie lepsze rokowanie pacjentów, mniejsza liczba hospitalizacji, ale także, że w perspektywie kilku lat to także będą niższe środki przeznaczone właśnie na leczenie szpitalne, bo o to nam chodzi.
Czy to może już stać się i czy to może stać się programem ogólnopolskim, prawda?
Pacjenci z niewydolnością serca są tą grupą pacjentów, którzy niestety, ale bardzo często są hospitalizowani i w związku z tym ich jakość życia jest bardzo niska, porównywalna często do jakości życia osób z chorobami nowotworowymi.
Rozmawiamy w połowie lipca. Jak pani sądzi w tym momencie, kiedy jest realna szansa, żeby pilotaż ruszył i żeby mogli być przyjęci do niego pierwsi pacjenci?
Ja mam taką nadzieję, że tak jak wynika z rozmów z ministerstwem, to będzie to początek września, może połowa września. Uda się już przygotować te wszystkie rzeczy, które są niezbędne do tego, żeby pilotaż mógł być realizowany w tych ośrodkach. To jest trudny pilotaż. Proszę wziąć pod uwagę to, że będzie on obejmował nie tylko szpitale, ambulatoryjną opiekę specjalistyczną, ale także wiele, wiele gabinetów podstawowej opieki zdrowotnej, które są liczne, rozrzucone w różnych miejscach i zawarcie umów z tymi świadczeniodawcami będzie naprawdę trudne. Jest to trudny pilotaż, dlatego my musimy się do niego właściwie przygotować, żeby można było go dobrze zrealizować.
Właśnie, pilotaż ma zoptymalizować opiekę nad pacjentami z niewydolnością serca. Będzie zdecydowanie podniesiona rola opieki ambulatoryjnej. Jak pani sądzi, czy jest ona na to przygotowana już w tej chwili?
No na pewno opieka ambulatoryjna nie jest dobrze w tym momencie przygotowana, bo efektem tego są właśnie częste hospitalizacje obserwowane w tej grupie pacjentów. Zresztą nie tylko u pacjentów z niewydolnością serca, ale także wiemy, że dotyczy to również pacjentów po zawale serca, czego dowodem jest chociażby program KOS Zawał. Dlatego w tej materii również będzie wiele do zrobienia, do przeorganizowania.
Do nawiązania współpracy, której dotychczas nie było, pomiędzy właśnie ambulatoryjną opieką specjalistyczną, podstawową opieką zdrowotną i siecią szpitali, a także szpitalami specjalistycznymi. Chodzi o to w tym programie, żeby pacjent z niewydolnością serca, który jest wypisany ze szpitala, był przejęty do opieki ambulatoryjnej w sposób skoordynowany i zaplanowany, żeby w ten sposób zapobiec hospitalizacjom, które są szczególnie częste w tym pierwszym okresie po wypisie. Te pierwsze 30-60 dni, jak pacjent jest wypisywany ze szpitala po zaostrzeniu choroby, najwięcej trzeba zrobić z pacjentem, żeby on nie wrócił nam do leczenia szpitalnego w ciągu tych pierwszych 2 miesięcy. I właśnie ta dobrze zorganizowana opieka oparta na ambulatoryjnej opiece specjalistycznej, na lekarzu podstawowej opieki zdrowotnej, na pielęgniarce, ma właśnie tą lukę wypełnić w systemie.
No nie da się ukryć, że właśnie wzrośnie również, znaczy będzie więcej, lekarz POZ-u będzie miał więcej obowiązków, jeżeli zostanie wprowadzony ten pilotaż.
Tak, oczywiście, że tak. Dlatego na etapie pilotażu będziemy nawiązywać współpracę z tymi ośrodkami podstawowej opieki zdrowotnej, które będą chciały w nim uczestniczyć. Dlatego, że tutaj jest potrzeba właśnie nawiązania bardzo ścisłej współpracy z ośrodkiem koordynującym, a takim ośrodkiem koordynującym w większych miastach będą szpitale czy miejskie, czy wielospecjalistyczne, czy w końcu ośrodki akademickie koordynujące. Natomiast poza miastem to będą ośrodki w szpitalach miejskich tego pierwszego poziomu. I tutaj trzeba będzie, żeby powstała pewna jakby no, współpraca, która nie będzie łatwa. Zdajemy sobie z tego sprawę, pomiędzy właśnie lekarzem wypisującym pacjenta ze szpitala, a lekarzem przejmującym go w podstawowej opiece zdrowotnej, bo taki pacjent będzie miał zaplanowaną całą opiekę w tym okresie, czyli indywidualny plan opieki medycznej zostanie przygotowany przez ośrodek aktualnie zajmujący się leczeniem pacjenta z niewydolnością serca, tak żeby lekarz podstawowej opieki zdrowotnej wiedział, kiedy ten pacjent przyjdzie, co należy z nim zrobić <clears throat> i jak należy prowadzić go przez pierwsze kilka tygodni, oczywiście mając do pomocy lekarza specjalistę, kardiologa, który odpowiada niejako za prowadzenie tego pacjenta.
Wspomniała Pani, że to będzie na zasadzie dowolności, znaczy wyboru, tak?
Tak.
Placówki opieki ambulatoryjnej będą mogły się zgłaszać, ale rozumiem, że będą też im stawiane wymagania, prawda? Będą musiały jakieś tam spełnić podstawowe standardy niezbędne do tego, żeby móc przejąć pacjenta z niewydolnością serca.
Oczywiście to będzie wszystko znajdowało się w programie dotyczącym realizacji tej części pilotażu. I tacy lekarze no nie tylko będą mieli obowiązki, ale będą mieć też pewne przywileje, których nie będą mieć inni lekarze.
Mhm. O, no tak, to na pewno będzie tak.
I to jest bardzo ważne, bo oczywiście, żeby coś zostało zrealizowane, to muszą być na to środki, bo to nie dotyczy tylko samej konsultacji lekarz-lekarz, które zresztą zamierzamy wprowadzić, żeby lekarz podstawowej opieki zdrowotnej nie musiał każdego pacjenta wysyłać do specjalisty, bo wiemy, że to związane jest z długim okresem oczekiwania. Ci pacjenci będą mogli być skonsultowani przez lekarza, a jeśli będzie taka potrzeba, to będą mogli wrócić do lekarza specjalisty poza obowiązującą kolejką. Więc to są te przywileje. Poza tym lekarz podstawowej opieki zdrowotnej będzie miał do dyspozycji dodatkowe narzędzia do diagnostyki niewydolności serca. Takim narzędziem jest między innymi oznaczanie peptydów natriuretycznych. To są markery niewydolności serca, które pozwalają wykluczyć lub niewydolność serca i wtedy takiego pacjenta, jeśli ma objawy wskazujące na niewydolność serca, nie trzeba dalej diagnozować. Albo, no niestety pacjent musi być diagnozowany i wtedy taki właśnie pacjent krótką ścieżką będzie mógł pójść do lekarza kardiologa po to, żeby szybko miał wykonane badanie echokardiograficzne i potwierdzone lub wykluczone rozpoznanie choroby. Oczywiście będą też dodatkowe bonusy wynikające z opieki, z podjęcia się tego dodatkowego zadania, no ale to już szczegółowo będzie prezentowane no, w innej części, wyższa stawka nad każdym czy pacjentem z niewydolnością serca, ale to są już szczegóły. Na pewno nie wszystkie podstawowe opieki zdrowotne się zgłoszą. Zresztą w dużych miastach to jest ogromna liczba, więc na początku pewno będziemy nawiązywać współpracę z tymi jednostkami, które będą chciały i które będą przesyłać też do naszych ośrodków pacjentów.
Pani profesor, na niewydolność serca szacuje się, że może chorować nawet do miliona Polaków. Statystycznie z jej powodu umiera 164 dziennie. Choćby dlatego zdziwiły mnie opinie, które usłyszałam niektórych ekspertów, które usłyszałam podczas konferencji sekcji niewydolności serca Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Dlatego mnie zdziwiły, że one nieco podważały zasadność istnienia programu KONS. Przykładowo, że nie należy budować systemu pod jedną chorobę, że niedobrze będzie, gdy pacjent, powiedzmy 80-letni, bo tak, no, tacy też, czy też dość często choroba ta jest kojarzona z osobami w wieku podeszłym, mocno podeszłym, że niedobrze będzie, jeżeli te osoby będą odsyłane od szpitala do szpitala. Wreszcie, że brak jest komunikacji między szpitalem a lekarzem rodzinnym. Jakie jest Pani zdanie na temat tych poglądów, tych opinii?
No właśnie, my chcemy troszeczkę zmienić te poglądy, dlatego że jeśli chodzi o to, że jest to populacja osób starszych, to nie do końca tak jest, bo na niewydolność serca chorują osoby w różnym wieku i również ludzie młodzi. Dlatego należy im zapewnić jak najlepszą opiekę ambulatoryjną, żeby przywrócić im możliwość funkcjonowania normalnie w środowisku. I w związku z tym to na pewno przekonanie, że to jest tylko choroba osób starszych, jest przekonaniem błędnym. My nie zamierzamy, w program w ogóle nie zakłada, że pacjenci będą przenoszeni z ośrodków wyższej referencyjności do tych niższej. Wręcz przeciwnie, oni mają być tak przygotowani, żeby mogli być wypisani do domu i żeby mogli pozostać w opiece ambulatoryjnej najdłużej jak się da. Program preferuje leczenie ambulatoryjne, nie leczenie szpitalne. Więc tutaj myślę, że te głosy wynikają z niezrozumienia założeń tego programu, który będzie budował właściwą opiekę nad pacjentem z niewydolnością serca, ale w warunkach domowych. Chcemy zapewnić, żeby ten chory nie czekał na wizyty, tylko miał je wyznaczone, żeby zaangażowane w leczenie były różne środowiska. Stąd mówimy o wielospecjalistycznym programie opieki nad pacjentem z niewydolnością serca, bo tak naprawdę lekarz kardiolog będzie opracowywał indywidualny plan opieki nad tym pacjentem, ale jego realizacją zajmą się różne środowiska, czyli podstawowa opieka zdrowotna, ambulatoryjna opieka specjalistyczna i pielęgniarki niewydolności serca, którym chcemy dedykować odpowiednią rolę i które mają wspierać właśnie w tych działaniach zarówno lekarzy specjalistów, jak i lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej.
I trzeci temat to był
Trzeci to było właśnie ta komunikacja między szpitalami a lekarzami POZ-u.
komunikacja. Tak, no oczywiście wszyscy wiemy doskonale o tym, że ta komunikacja jest trudna i właśnie ten program ma zbudować te relacje poprzez płatne konsultacje lekarz-lekarz, czyli lekarz podstawowej opieki zdrowotnej i lekarz specjalista, mamy nawiązać współpracę właśnie w zakresie leczenia konkretnego pacjenta. Czyli tutaj nie zawsze wszystkie wizyty będą odbywać się u specjalistów. Chodzi o to właśnie, żeby część była przedyskutowana problemów między lekarzami, a pacjent, żeby przychodził do ośrodka wyższej referencyjności po to, żeby w nim były wykonane określone działania terapeutyczne pozwalające na zmniejszenie postępu choroby, jaką jest niewydolność serca. Czyli myślę tutaj głównie o leczeniu przyczynowym, że jeśli pacjent będzie miał wskazania do wykonania przezskórnej angioplastyki, czy pomostowania aortalno-wieńcowego, czy wymiany zastawki, bo to są najczęściej te przyczyny, które prowadzą do uszkodzenia serca, to będzie to miał zrobione szybko, a nie będzie oczekiwał w kolejce właśnie na te działania. Tego tak zakłada pilotaż. I ja mam nadzieję, że no, ta współpraca zostanie zbudowana właśnie w tym pilotażu. Po to między innymi go robimy.
Chciałabym jeszcze jedną kwestię poruszyć. Już wspomniała Pani o tym, że będzie ogromnie ważna rola w programie pielęgniarek niewydolności serca.
<clears throat>
W jaki sposób miałyby one zdobywać te umiejętności? Czy to byłyby kursy, czy ewentualnie potrzebny byłby odpowiednio duży staż w klinice zajmującej się pacjentami z niewydolnością serca, czy na oddziale? No, jak się stać, proste pytanie, jak się stać taką pielęgniarką niewydolności serca?
Polskie Towarzystwo Kardiologiczne już rozpoczęło takie działanie. Mając na uwadze pilotaż, który wspólnie przygotowujemy z Ministerstwem Zdrowia, zorganizowaliśmy taki program, też oczywiście pilotażowy, to nie jest program, który toczy się na dużej skali, ale przetestowaliśmy między innymi drogę, jaką powinna przejść pielęgniarka, żeby pozyskać odpowiednie wykształcenie i odpowiednie informacje, które będzie wykorzystywać w swojej pracy z chorymi z niewydolnością serca. Bo pielęgniarka niewydolności serca będzie pełnić funkcję z jednej strony edukatora, czyli będzie uczyć pacjenta na każdym etapie jego leczenia. Ta pielęgniarka będzie miała inną rolę. I teraz te role będą zawarte w tych właśnie metodach, będą w tym programie edukacyjnym, który przygotowujemy i który zakłada, że najpierw będziemy szkolić pielęgniarki. Pielęgniarki zostały przez zespół lekarzy przeszkolone. Teraz te pielęgniarki będą szkolić pielęgniarki, które będą w ośrodkach właśnie niższej referencyjności czy podstawowej opieki zdrowotnej. A jeśli chodzi, tak będzie w pilotażu, bo nie jesteśmy w stanie zmienić systemu szkolenia pielęgniarek centralnie. Natomiast rozpoczęliśmy już działania jako Polskie Towarzystwo Kardiologiczne i właśnie tą sprawę też będę omawiać w najbliższym czasie z ministrem, na ile moglibyśmy wprowadzić właśnie taki panel do szkolenia pielęgniarek, tak żeby wychodząc, kończąc studia, miały specjalizację pielęgniarki właśnie niewydolności serca. Ale na tym etapie przeszkolony jest część pielęgniarek właśnie z tych ośrodków koordynujących i będziemy dalej takie szkolenia prowadzić na rzecz pilotażu. Oczywiście można powiedzieć, że przecież mamy tylko na razie 6 ośrodków koordynujących, ale te 6 ośrodków będzie współpracować z kilkoma szpitalami, więc tam będą te pielęgniarki z naszych ośrodków, które są już przeszkolone, one będą przed rozpoczęciem programu szkoliły te pielęgniarki, które będą w szpitalach objętych pilotażem i z kolei w tych, które będą w podstawowej opiece zdrowotnej. Ale tak jak powiedziałam, program i zakres edukacyjny tych pielęgniarek będzie różny w zależności od tego, gdzie ta pielęgniarka niewydolności serca będzie pracować. Ona będzie miała bardzo ważną rolę przy lekarzu podstawowej opieki zdrowotnej i przy lekarzu w ambulatoryjnej opiece specjalistycznej, ponieważ planujemy, że część wizyt, które zaplanowaliśmy w programie, będą to wizyty telefoniczne, wizyty właśnie wykonywane przez pielęgniarkę, która będzie dzwonić do pacjenta w określonych dniach od wypisu ze szpitala, po to, żeby dowiedzieć się, czy pewne parametry samoopieki I samokontroli, które pacjent nabył podczas hospitalizacji właśnie w ośrodku, w którym był leczony, są realizowane. I to ma pomóc nam wykryć wcześnie zaostrzenie choroby, szybką interwencję wdrożyć po to, żeby pacjent nie trafiał do szpitala. Tak najogólniej rzecz biorąc, chcemy, żeby rzeczywiście w Polsce była wykształcona pielęgniarka niewydolności serca, ale przed nami długa droga.
Pani profesor, KOS Zawał, czyli pierwszy program kompleksowej opieki w kardiologii, ma się znakomicie, rozwija się, no i są już pierwsze jego efekty.
<clears throat>
Czy uważa Pani, że mimo tych początkowych problemów z KONS-em będzie podobnie?
Oczywiście, gdybym nie wierzyła w to, to nie miałabym tyle entuzjazmu. Jestem przekonana, że tak będzie. Może te początki w KOS-ie też nie były łatwe, wiemy o tym doskonale, ale jeśli popatrzymy na to, że właśnie taka opieka nad pacjentem w warunkach ambulatoryjnych i wykonywanie świadczeń o określonym czasie przełoży się, tak jak się przełożyło w KOS-ie, właśnie na redukcję śmiertelności, to możemy mieć wielką nadzieję, że w KONS-ie będzie podobnie. Musimy tylko przebrnąć przez te wszystkie trudności organizacyjne, które opóźniają nam przejęcie pacjentów, ale myślę, że jeśli program będzie dobrze przygotowany, to jego start się powiedzie i efekty, mam nadzieję, dobre za 2 lata będziemy mogły tutaj obserwować i cieszyć się, że nasi pacjenci mają lepszą opiekę, no i mają lepsze rokowanie, bo przecież tak naprawdę to o to nam chodzi.
Życzę zatem powodzenia w realizacji planów i dziękuję za rozmowę. Moim gościem w Obliczach Medycyny była dzisiaj profesor doktor habilitowana Jadwiga Nessler, która koordynuje program KONS z ramienia Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego.
Dziękuję bardzo.